Planowana na czwarty kwartał tego roku prywatyzacja Warszawskiej Giełdy Papierów Wartościowych jest obiektem bardzo gorących dyskusji. Postanowiliśmy zapytać, czy alians z którąś z mocnych giełd jest dobrym rozwiązaniem dla Warszawskiej Giełdy Papierów Wartościowych oraz czy ma ona szansę stać się głównym centrum rynków finansowych w Europie Środkowo-Wschodniej.
Warszawska giełda miała, miała szansę stać się takim centrum, tylko bałem się, to trwa, to pretendowanie do, pretendowanie do roli tego, tego centrum trwa zbyt długo, bo to trwa już całe lata. No i niekoniecznie musi to się wiązać z prywatyzacją. Oczywiście mogłoby, ale niekoniecznie. W każdym razie niestety południowi sąsiedzi, szczególnie giełda wiedeńska, robią tam odpowiednie alianse, odpowiednie związki, wiążą się i on, on, on tam, tamten związek też chce być tym centrum. Także tu mamy problem. Myślę, że samą prywatyzacją tego problemu nie rozwiążemy. Musiało być jakieś działanie. Jakie? Nie wiem, nie jestem prezesem giełdy.
Kolejne pytanie. Skarb Państwa w prospekcie emisyjnym, który będzie zapewne opublikowany dopiero w wakacje, planuje sprzedać zaledwie sześćdziesiąt trzy do sześćdziesięciu czterech procent swoich udziałów. Czy uważa pan, że to jest za mało, za dużo? Może od razu Skarb Państwa powinien się pozbyć wszystkich swoich udziałów?
Ja osobiście uważam, że giełda to jest bardzo ważny organizm dla, dla gospodarki. W giełdzie wiele firm zdobywa fundusze na swój rozwój. Jest to w wielu przypadkach tańsze niż kredyty. Dlatego też pozbywanie się zupełnie udziału państwa w takim organizmie, w takim, w takim, w takiej, w takiej firmie byłoby według mnie błędem. Jedna trzecia to nie jest dramat, nic się giełdzie nie stanie, że będzie miała w jednej trzeciej, trzeciej udział państwa.
Wiele dyskusji również wzbudza kwestia wyboru aliansu strategicznego dla G P W. Który z tych partnerów, którzy na chwilę obecną są wymieniani, londyńska giełda, nowojorska oraz amerykański Nasdaq, byłby najlepszy oraz jaki może to mieć wpływ na dalszy rozwój Warszawskiej Giełdy Papierów Wartościowych?
Myślę, że prezes, właściwie jestem pewien, że prezes giełdy, pan Ludwik Sobolewski, nie zgodzi się ze mną całkowicie, ale ja powiem po prostu żaden. Żaden. Powinniśmy sobie kupić być może lepszy system niż Warset, bo to i tak podobno ma być zmieniany. I powinniśmy rozwijać tutaj własny w Warszawie polską giełdę i właśnie to Centrum Europy Centralnej. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli się z kimś dużym zwiążemy, to on się po prostu nas połknie i nie wiadomo, co potem będzie. Może na przykład chcieć nas marginalizować. Różnie może być. Ja nie jestem zwolennikiem tego rozwiązania.